I witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Black Flag. Jesteśmy w Abstergo i naszym zadaniem jest teraz pohakować komputery, które możemy. Najpierw pójdę chyba do góry, wskoczyć.
It's a bit rude making the courier wait.
Dobra, idę już to zrobić, żeby zakończyć tą z tego storyline'a. Tak, bo nie mogę i wtedy pójdę do góry, zobaczyć, czy mogę ten główny komputer zhakować. No, witamy.
I am not sure I can keep this up, you know? This job is well below my skill level.
Yeah, well, your coffee is shit. You could use some practice.
What? What? No, no, no. I followed that recipe to the letter.
It's an art, Sean, not a science.
Oh, look who's here. So you didn't forget, after all. You're just incredibly rude and made poor Rebecca here wait for nearly thirty minutes.
You limey. Be nice. Sorry about him. He's high on his own supply. So, how should we do this? Data transfer? Great. That should do it. We'll email you the receipt. Till next time. Take care, Sean.
Bye-bye, yes, bye. And don't expect any more free coffee. Arrogant. She's great, isn't she?
Dobra, wracając do Animusa, super trzeci.
Hey, I just got word the courier has come and gone. Wonderful, you're a miracle. No, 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 that's an exaggeration. You're not a miracle. You're an employee, doing a job. But thanks for helping out. Anyway, thanks. Have fun pirating.
Ty jesteś tutaj, przede mną i nagle... <laughs> Nie wiem, dlaczego w ogóle jesteś na barze. Mamy jedynkę teraz, tu jest dwójka. Gdzieś chyba była jedynka, nie? Przejście jedynki. Zobaczymy, czy się uda gdzieś przejść. Hakować komputery, to nam zostało. Nie, bo to jest toaleta, tak? Dobrze pamiętam? Ja. Tutaj będziemy mogli... Nie, wszystko na trójkę.
I've been spending too long in my
Wejdźmy na razie na górę. Zobaczymy, czy możemy zhakować tam szefa komputer, jeden i drugi. Tu nie możemy zhakować komputerów. Plików nie mamy, spokojnie. Wszystkie informacje o Desmondzie Milesie zniknęły, tak naprawdę. Czy ja, co ja powiedziałem w ogóle? Ja mam takie wyłączenie umysłu czasami, nie? Że nie wiem, co ja powiem, nie? No wczytuj się, wczytuj.
Koleżanka tu jest, to nie fajnie. Aha, czyli nie zhakujemy tu nic. Ale jesteś skupiona. Nawet nie widzisz kolegi tutaj. No dobra. Zhakujemy na drugim poziomie, na obiekcie, obiekcie siedemnaście, wszystkie rzeczy, które się da. Wiem, że był jeszcze inny obiekt, czternaście chyba to był? Pamiętam jeden.
Assistance au niveau deux, projet échantillon dix-sept. Support to the second floor, sample seventeen project.
Ale dlaczego? Może te dane, które żeśmy zabrali, to były tak naprawdę poufne, wiecie. I oni tak naprawdę ukradli dane, których nie powinni. O, witamy. Możemy na pohak.
Be careful now. As the data moves, there are security programs constantly monitoring the data flow. You need to sneak past them or they will destroy your data and send it back home.
Dobra, musimy się tutaj przetransportować. To jest już cięższe komputery są. Już trzeba podwójnie się natrudzić, żeby je zhakować. Dobra, te pliki dźwiękowe też odtworzymy dopiero jak będziemy mieli wszystko, myślę. A, bo czy to jest hakowanie komputerów, a tam to było animusów. Kurde. Zaryzykowałem. No i znowu. He. Ja taki jestem ryzykant czasami. Niezbyt mi się to opłaca, jak widzicie. Mamy kolejny komputer.
Okay, uh...
No, notatki oczywiście też sobie potem posłuchamy. Wszystko później. Bo chcę mieć wszystko po prostu, wtedy będę to mógł, wiecie, poczytać. Tak samo te notatki, wienka. Wtedy ogarniemy to. Nie zakończę serii, dopóki tego nie zrobię. <laughs> Będę pamiętać. Wtedy będziemy mogli rozkminić całą tą tutaj sytuację, akcję.
No, it's kind of sterile.
Dobra, tu nie można żadnych animusów zhakować, bo to są ludzie, może temu, chyba że to po prostu tak jest. No to po prostu nie mamy gdzie już indziej iść z naszą przepustką. Idziemy do naszego animusa.
Oi. Where you going, the market?
No, I... My parents have asked me to come live with them, and I'd like to.
Oh, what do you mean, live with them? You live here with me.
I'm sorry, Edward, but my father is right. You had a decent wage when you worked the farm. Why can you not be satisfied with that? With me?
Decent wage? That job was near as damn it to robbery. You want to be married to a peasant the whole of your life.
All right, Edward. All right.
You leave now, Caroline, you'll never know what's coming to us. Caroline! Caroline! Oh. Kid.
Wake up, Kenway.
Is Thatch about?
He left this morning with the galleon, as faith we'll discover a good use for this old cove ourselves.
I will make something of it in time. We could keep a fleet here if we liked. And with a bit of fixing up, it'd be a decent place to call home. Might even convince my wife to come one day.
You're married, are you?
In God's eyes, I am. She left me some time ago.
Even so, keep that fact hid away. Most of these pirates don't respect a man with higher commitments than rum and plunder.
Upon mine honor. Let me know if you find anything.
Czy to miejsce staje się naszym domem? Idźmy za James Kiddem. Czemu nie poszliśmy od razu, a teraz dopiero? I czemu mamy strój, kurde, znowu tygrysia? Tygrysia naszego kochanego. Ja nie chcę tygrysia, ja chcę naszego pirata.
Edward, over here. I found something.
Już do ciebie biegnę. Pewnie chodzi o Stila Majów, z tego co kojarzę.
Odd-looking things, aren't they? Old and weathered.
Is this what they call Mayan? Or is it Aztec?
Are you good with riddles, Edward? Puzzles and ponderings and the like.
No worse than the next man, why?
I think you've a natural gift for it. The way you think and work. The way you understand the world.
Well, I don't know about that. You're talking in riddles now and I don't understand a word.
Clamber on top of this thing here, will you? Help me solve something. Concentrate and focus all your senses. Look past shadow and sound. Deep into matter.
Ah, right. I know this feeling. I have since I was a lad. It's like using every sense at once, isn't it? To see sounds.
Every man and woman on this earth has in them a kind of intuition hidden deep away.
I've had this sense most of my life. Only I thought it was related in some way to my dreaming, or the like.
Most never find it. Others, it takes years to tease out. But for a rare few, it comes as natural as breathing. What you feel is the light of life, of living things past and present, the residue of vitality, come and gone. Any man's senses can be tuned well past what he's born with, if he tries. You are a gifted man, Edward.
Has a strange look. Is it worth something?
Nothing you can spend, but if you find all of them, it'll lead to something grand.
How many?
A few dozen, I think. This way. I've something else to show you.
Tak, wszystkie Stile Majów nam pokazuje teraz. Będzie trzeba szybko ogarnąć. I ogarniemy je szybko. Tylko będziemy musieli odblokować te tereny, żeby to zrobić, więc tak nie szybko.
I found something else just here. I think you'll take this.
Dobra, jedźmy z Kidem, bo opierdzielam się, a James czeka. O, skrzynia.
Now this has the makings of a mystery.
It's good, isn't it? Only wait till you see what lies at the end. Here we are. What do you think?
I think Monsieur Ducasse was a man of many secrets.
Aye, and look here. A solid staircase leading God knows where. What do you suppose lies at the top?
From what I knew of Ducasse, I wouldn't be surprised to find eclectic instruments of torture and villainy. An Iron Maiden or a collection of thumbscrews.
Or a pear of anguish.
<laughs> Not a nice way to kick off. But that is some damn fine gear.
Try the key you took from Ducasse.
That's one. Only four left.
Aye. It might be that these four Templars have 'em. See the names here? They've been sent to kill these four targets.
Hang me, that's the map I sold to Governor Torres in Havana. He said it marked the location of assassin encampments.
You think maybe you owe them a bit of warning, then? If you have any kind of heart beating in that chest.
Suppose I could, if it leads me to the four other keys.
Bad excuse is better than none at all.
Dobra, mamy też misję. To są te misje łowy na templariuszy. Okej. A tutaj mamy do zrobienia klucze. Cztery klucze nam brakują. Ale mamy chałupkę ładną, co? Tak, tak, to jest nasza chałupka, żeby nie było. No, zaraz się spotkam z nim, tylko tutaj gdzieś jest punkt, który bym chciał sobie cyknąć. Trzeba odkryć naszą wyspę, nasz dom. Ją trzeba na pewno na sto procent zrobić, no ale to jest nasz dom.
Dobra, tepnijmy się do statku. A, czyli całą wyspę żeśmy odblokowali. O kurde, patrzcie, ile to jest rzeczy do złapania, nie?
Leaving already?
I think this cove suits you best, Edward. Better than that costume does.
Oh, come on now. We're pirates, kid. We take as we please and become who we like. Self-made men.
But that look ain't you. It's not who you are.
Who am I then?
Hard to tell some days. All I know is you like dangerous prizes.
Like the observatory. I think you know more about that than you let on in Nassau.
You noticed that, did you? Meet me at twenty degrees, three minutes latitude, just off the coast of Yucatan. I'll have something to show you there in a few weeks' time.
Jejuniu. Jesteśmy w naszym domu. Chciałbym je zrobić na sto procent, to wiadomo, nie? I tutaj mamy też synchronizację dwadzieścia pięć procent, ja pierdzielę. Ulepszenie kryjówki. Strój muszę zmienić na pirata.
Good day, Captain.
Ty, no nie mogę. Nie mogę tam wejść i zmienić stroju. Tak, a tutaj mamy ulepszenia naszej bazy. Za pieniążki.
Captain, do you have a moment? I be needing coin to set up the shipyard, Captain. The faster I have the needful gold, the sooner our ships will rule the waves.
I to chcę słyszeć, mamy zatoczkę od razu, nie?
What do you be needing today, then? Rum be the Business that.
A nugget of your time, my friend. The men do sorely lack a place to do their wenching and debauching. With a little coin encouragement, I could have the old place Bristol fashion and a flow of rum fit to obliterate a good tar proper like.
No, trzy i pół tysiąca całą pieniążki, ale mamy, będziemy mieli bar. Pięknie.
You done an old salt proud, Captain.
Chcę zagrać w kości, nigdy nie grałem.
Be making it worth your while.
Nigdy nie grałem, chcę zobaczyć, jak w to się gra. A, warcaby! Dobra. Wiem, jak się w warcaby gra. Dawaj, zaryzykujmy, nie? Hmm. Hmm. Ja muszę już zaatakować. Oj, skichałeś, proszę pana.
Put it close with that one.
I co teraz zrobisz?
O Jezu. Eee, jeżeli zrobię tu, on mnie zbije tu, ja go będę mógł zbić tu. Ale on będzie mógł wielobicie zrobić. Mhm. Tak, to jest, mówię, to jest taka gra taktyczna, że ojeju. Zablokowałeś mnie tutaj. Teraz ja mogę wejść i zablokować ten ruch. Ty nie możesz mnie zbić. No co teraz zrobisz, kolego? Czy on może mi zbić tą królową? To mnie teraz ciekawi. A spróbujmy, zaryzykujemy, bo ja nie wiem, czy on może do tyłu bić. Nie może. Nie może do tyłu bić, dokładnie, tak jak myślałem. Hmm. O kurde, nie patrzałem tam. No, tam nic już nie zrobisz. Hmm. Tego nie mogę ruszyć, tych nie mogę ruszyć. Że jak tego ruszę, to ten mi zbije tego, ale ja wtedy mogę zbić tego. Ale żeby tego nie zrobić tak na hop siup, powoli zagrajmy. Teraz on mnie zbije tutaj. I on tutaj nic nie zrobi. O, panie, ale się wystawiłeś. Wiecie, bo za niebicie tracisz życie.
Satisfied with that?
No i to bardzo. Jeżeli ty pójdziesz tutaj, potem będziesz chciał pójść, pójść tutaj, a ja wtedy mogę zrobić co chcę. Jak skoczę tutaj, to ty nie możesz mi nic zrobić, a ja mogę. Musisz uciekać, w którą stronę uciekniesz, tak cię złapię. Tutaj ten już nie żyje. No właśnie. Nieważne co by zrobił, i tak by zdechł. Ten też, nieważne jak się teraz ruszy.
Ten już nic nie zrobi, bo jak się ruszy, to spadnie. Ten też jak się ruszy. Teraz mam bardzo dużo miejsca do ruchów. No i panie leżysz. Easy rozegrana gierka, nie? To już jest wygrane. No i patrzcie, i znowu zablokowany. Ja jestem mądry, ja to wiem. Każdy twój ruch jest śmiercią. Taka jest prawda. Każdy jego ruch. Teraz ten, ten musi tutaj, ja go biję i wtedy on musi ruszyć tamtym, ja go biję. Wszystko zna idealnie zrobione. Tylko trzy straciłem. Wiecie, małe poświęcenia dają ci nieźle.
Fortune favors me today.
pięćset postawiłem i dostałem pięćset. Aha, czyli ja dostałem tyle, ile... Spoko, zobaczmy, co tu barman powie.
Well then, what?
Co tam ciekawego barman nam powie.
The way they were on about it, I think they'd be worth the risk because if you find
Aha, mapę. Ale my wiemy o tej mapie. Odkryto zwłoki. To mi super informacja. Gdzieś tutaj, nie? No właśnie. Dobra, zaraz kończymy odcineczek i... Boże, ale te odcinki lecą. To już jest szesnasty odcinek, kończymy zaraz. Czy ja dobrze płynę? Jak sobie właśnie... Nie, to źle. A może? A nie? Jest gdzieś na górze chyba. Czy nie, to jest jakaś zatoczka. Tak, szesnaście, szesnasty odcinek już, a ja kurde jestem... dwadzieścia pięć procent gry. A, czyli nie, dobra. Ale jednak, dwadzieścia pięć procent gry to nie jest mało. Ale zawsze mogłoby być więcej. Ty, ale jak do tej mapy dojść? Aha, tutaj drzewem, okej, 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 okej. Już, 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 już. Już myślałem, jak tam dojść do góry, a tutaj jest przejście.
That'll do. And how?
sześćset trzydzieści trzy. sześćset trzydzieści trzy. To nie tutaj. A my wiemy, gdzie to jest. To jest na Nassau chyba. Tak, Nassau to będzie. Tak, dobrze mówię? sześćset trzydzieści trzy to było Nassau? Jeżeli ja to dobrze trafiłem, to teraz musicie, wiecie, brawa bić. Tak, sześćset trzydzieści trzy trafiłem. Boże. Mamy tutaj dużo do zrobienia. W sensie dużo tam takich ulepszeń i innych główien. Nie chcę was zanudzać, więc zrobimy jeszcze jakąś misję główną. W następnym odcinku pójdziemy na misję główną i wtedy zaczniemy się bawić w jakieś też znajdźki jak zawsze. Więc do zobaczenia wkrótce. W Warszawie wygraliśmy. Do zobaczenia. Cześć!